Cześć, witam Was w kolejnej serii na kanale. Jest to gra How to Survive 2. Jedynkę przeszedłem z jakieś 5-6 razy, a dwójkę dopiero co zakupiłem. Jest świeżo zainstalowana na moim kompie i zaczniemy sobie nową grę. I będzie to pierwsza gra, którą nagrywam na ślepo. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Postaram się komentować, co się będzie działo na ekranie gry. Ogólnie tak. Sama gierka jest to survival w świecie zombie. Pod E zmieniamy sobie na dole. Dajcie mi chwilę na ogarnięcie sobie sterowania. Escape'em tak, tabulatorem mapa.
Welcome to the Promised Land. Press the map button to display the map. Your position is marked on the map, and so are the positions of the natives you can talk with.
Ok.
Don't be shy. Go talk to them. They probably won't bite you. Take advantage of that.
Ok. W prawym dolnym rogu mamy press. Co to jest? Aha, że kolejny gracz może dołączyć, wciskając na kontrolerze. Okej. Tak, gra jest po angielsku. Niestety nie ma polskiej wersji, ale mogę spróbować włączyć jeszcze napisy. Chyba? Nie, tutaj nie mogę. No dobra. Nie wiem, jak będą mówiły postacie, czy będą napisy. Mam nadzieję, że będą. Postaram się mniej więcej tłumaczyć na luźno, na szybko to, co postacie mówią.
Hey there, stranger. Don't be afraid. I don't bite.
Ogólnie główna osoba, która teraz do nas mówi, to jest Kovac i teraz chce do nas coś powiedzieć. Powiedział, żebyśmy się nie bali.
I'm happy to see that my message helped get you here safe and sound.
Ogólnie jest mówione o wiadomości, która była widoczna przy starcie gry, jeszcze przed menu głównym, ale nie została nagrana, jako że nie wiedziałem, czy w dobrej rozdzielczości mi się odtwarza.
Let me introduce myself. I'm Kovac. Delighted to meet you.
Ogólnie Kovac jest postacią z jedynki, o której później trochę opowiem. Jest mu miło, że nas poznał.
You'll have to forgive me for this somewhat distant welcome.
Musimy mu wybaczyć za to, że tak na odległość nas wita.
We both know that these days unpleasant encounters are a dime a dozen.
Niemiłe spotkania mogą być w tych czasach.
And even though I get the feeling there's a bit of electricity between us,
Jest między nami jakieś spięcie, mam wrażenie.
I figure we should get to know each other one step at a time to see if we can work together. Sound good?
Będziemy się powoli poznawać krok po kroku, żeby zobaczyć, czy będziemy mogli współpracować.
Great. So, let's get this thing underway.
Świetnie, zaczynajmy. Ok. Co my tu mamy? Poziom obozowiska, poziom postaci, ile expa, bonus, total exp.
Good. Now that the introductions are over, I'm going to make you go through a quick selection test.
Okej, jako że już skończyliśmy się z nim witać. Jak skończyliśmy? Co? Zrobi nam krótki test wyboru.
I've had too many unfortunate surprises in the past. I don't let just anybody stick around anymore.
Zbyt dużo miał niespodzianek w przeszłości, nie pozwala już każdemu zostawać, komukolwiek.
It won't take long. It's just to test your ability to stay in one piece when up against empty and very non-vegetarian stomachs.
Hehe. To nie potrwa długo, to jest test, żeby sprawdzić, czy jesteśmy w stanie przetrwać w jednym kawałku.
So, I'm going to ask you to go into the forest and not come back until all of the occupants have been, shall we say, pacified. Got it?
Okej, czyli dostaliśmy właśnie zadanie, że mamy iść i posprzątać, pozabijać zombiaki.
And if you decide to gather a few medicinal herbs while you're there, go for it. They grow pretty much everywhere around there.
I mamy pozbierać przy okazji, jak nam się uda, trochę ziół
And I figure you're going to need some soon.
leczniczych, jako że ich tam trochę rośnie, mogą nam się przydać.
Get going. I'll wait for you here.
Mamy iść, on na nas tutaj poczeka. Okej. Zobaczymy, z czego jesteś stworzony. Okej, to jest to samo, co nam mówił mniej więcej. Mamy zabić 5 zombiaków i objective poboczny to jest zebrać 2 zioła. Spoko. Brzmi całkiem dobrze. Objective updated. Tylko czemu mnie teleportuje? Okej. Pod V mamy przybliżenie. O, pod X mamy cały ekwipunek. Mogę jakoś zmienić wygląd mojej postaci? O tym nie decydowałem jeszcze. General Info. Character level. Halo, ja nawet nie wybrałem imienia dla postaci, ale smutek. No dobra, tak wygląda nasza postać. Może w przyszłości będziemy mogli ją zmienić.
Okej, rozejrzyjmy się w okolicy, czy czegoś nie ma. Ogólnie w jedynce bardzo ważny był system rozglądania się za różnymi rzeczami. Za ziołami, tego typu pierdołami. Okej. Teraz tak, no normalnie myszką się rozglądam, tak. Mogę naładować atak, albo mogę uderzyć szybko. Uderzanie wzmocnionym atakiem bardziej się opłaca z tego względu, że dostajemy więcej expa, przynajmniej tak było w jedynce. Ops. Tylko problem jest taki, że podczas co to jest? Okej, mamy latarkę pod kontrolem. Tylko jakoś tak dziwnie mam wrażenie, że... O, jest zioło. Okej, F. Można jeszcze wykonać dobicie. Powinno się F pojawiać na przeciwniku. O, materiały. Na razie to widzę, że exp nie dropi za zabijanie zombiaków.
Some of the resources you collect can be combined to make more advanced items, like weapons, health kits, and lots of fantastic things. To make an advanced item, you need the recipe for it. You only have basic knowledge of some recipes, and more will be unlocked when you build or upgrade your workshops or your camp. Open your camp, workshop, or survivor's crafting screen to see what recipes. Your backpack holds everything you pick up.
Okej.
But be careful, or the resources will weigh you down.
Wow.
Overloading your backpack affects your physical performance.
W poprzedniej wersji tego nie było, czyli im więcej mamy w plecaku, tym ciężsi się stajemy i wolniej się poruszamy. W poprzedniej wersji tego nie było. Spróbujmy podstawowy crafting z poprzedniej wersji, czyli że połączenie give item, use item, połączenie szmaty z ziołem, co nam powinno dać... O, tutaj jest. Co nam powinno dać bandaż wzmocniony. Potrzebujemy dwa kawałki szmaty, ok. Jak dostaniemy gwoździe, będziemy mieli wzmocniony baseball. Strzały plus to jest maczeta i patyk. Duży kawałek drewna. Maczeta, ok. A, tutaj możemy jeszcze strzały do tego, do kuszy robić. Łuk, to jest patyk. Ok. No dobra, na razie nic więcej z tego nie zrobimy. Co tutaj mamy? Mogę to coś z tym zrobić?
Nie mogę do tego podejść. No dobra, spróbujmy w ten sposób. Nie. Zioło. To mamy już secondary object zrobiony. O, tutaj mamy jakąś roślinkę. O, god damn it. Jak ładujemy atak, to nie możemy się ruszać. O, w końcu mi się udało. Nie możemy się ruszać, tam się coś świeci. Co to jest? Duży kawał drewna, tak? Świetnie. Pod kontrolem. A, okej. Pod E mamy tak. O! Mamy borówki, czyli jedzenie. Znaleźliśmy. Tak? Nie, blackberries to są chyba jagody. Tak mi się wydaje. No chodź tu, brzydawo. A! Okej. A i teraz możemy wrócić do obozowiska albo dobić wszystko, co tu się rusza. Podniosłem patyk, którego nie widziałem, ale po prostu podszedłem i pokazało mi się. Sprawdźmy, co tu jest. A. No dobra. Możemy skraftować sobie bandaż. To było pod X-em. Dobra. Świetnie. Okej, mamy dwa bandaże. Jestem zadowolony na razie. <laughs> Borówki. Zbierajmy jak najwięcej rzeczy z tego względu, żeby mieć jak najwięcej na przetrwanie później. Ogólnie tak jak mówiłem wcześniej, Kovac jest tutaj przewodnikiem, w jedynce też był. Tylko że wtedy był rozbity na wyspie i ogólnie taki mały spoiler dla ludzi, którzy nie grali w jedynkę, a może by chcieli, to Kovac jest końcowym bossem. Przez całą grę nam pomaga i koniec końców się okazuje być jednym wielkim psychopatą, który po prostu ma bzika na punkcie przetrwania. I troszeczkę niemiło się to kończy. Tylko, kurde, no widzę tutaj, że tu coś jest, tylko nie wiem jak... Aha, a jakby spróbować podnieść maskę to stąd? Nie. Okej. Ogólnie gra jest w wersji beta, dlatego czasami są problemy z tego, co zauważyłem. Jak zaczynam chodzić, przejdę się w taki dziwny tryb przełączę, to mi nie chce załadować się ładowany atak. Okej. Wydaje mi się, że tutaj już nic nie ma, więc możemy wrócić. Okej, dostaliśmy 1500 expa, brak bonusu, brak kary za HP.
Ok. Interaction, sprint, climb. Pod altem mamy tak. Talk. Pod C mamy camp. Inventory object pod kontrolem. Ok. A, mapy nie sprawdziłem. No dobra.
Good. Not bad for a rookie. The style was a bit unpolished, but I can see you've got potential.
Biegał zombiak tutaj. Nie jest tak źle jak na żółtodzioba, ale trochę taki nieoszlifowany diament z ciebie, ale masz potencjał.
Anyway, I think you just convinced me to welcome you to New Kovac City.
Możemy wejść do miasta, które się nazywa Kovac City.
Not too sure of the name yet. What do you think? I'm sort of hesitating between Kovac Grad or maybe Kovacton.
Nie wie, jak się będzie nazywało jego miasto do końca i się zastanawia na Kovac Gradem albo Kovacton.
I want a name that's really unifying and worldly. Anyway, we can think about it later.
Okej.
Wow, you've accumulated tons of experience points.
O mój Boże.
It's almost indecent. And definitely risky. If you don't spend your experience points, you run the risk of losing some of them.
Wow.
If you have the bad idea to up and die, wouldn't that be a bummer? So the time has come to spend them all. Use them to raise the level of your survivor or camp, or to purchase upgrades. So don't be a cheapskate. You can't take them with you when you go.
Okej, czyli w skrócie to nasze punkty expa niestety giną, znaczy część punktów expa nam przepadnie, jak umrzemy. Tutaj zombiaki gdzieś były. No dobra, zróbmy to, o co nas prosi na razie, póki jeszcze żyjemy. To E to jest chyba jakość przedmiotu. No dobra. Skills. A, i teraz tak. Slows down the... Ok. Reduces the... Nie. Zawsze pierwsze rzeczy, w jakie powinno się iść w How to Survive, przynajmniej tak było w jedynce, to było, żeby jak najwolniej spadał głód i jak najwolniej spadał napojenie oraz sen, bo później nam się pojawi też statystyka snu. Chyba. Chyba że tutaj takiej statystyki nie ma. O! Jej! Mogę sobie zmienić postać. Ej, ale ja murzynem nie chcę być. Rozumiem, że jest jedna dziewczyna. No dobra, to zostawmy tego. Możesz się przestać rozglądać, Łosiu. Dzięki.
No dobra. Ogólnie, tak jak mówiłem wcześniej, gra jest w wersji beta, więc niestety nie ma jeszcze za wiele rzeczy z tego, co widzę. A, tu mamy tatuaże. To ja poproszę to. T-shirt. Taki mocno amerykański, albo bez t-shirtu. A ja poproszę ten amerykański. Spodnie. To pierwsze. Akcesoria. Różowe bandaże. W sensie całe zakrwawione pewnie. Nie, po prostu różowe. Tu już wolę białe. Buty. Nie no, to ja wolę czarne. Okej. No dobra, to tyle z kustomizacji mojego bohatera.
Don't be afraid. We're going to accomplish great things.
Okej, i to jest kolejny quest, jaki mamy.
Seeing as how we're now friends, I guess I should open the door to my humble refuge and introduce myself, right?
Pierwszy...
Don't move. I'll unlock it. Interesting. I guess the introductions will have to wait.
Chyba brama się zacięła.
Until we can find a way to fix this goddamn door mechanism.
<laughs>
Okay, you win, stupid mechanical lock. So, we'll ask our new friend outside if he can go find something to fix it in town. You don't mind, do you? A bit of oil should do the trick. You should be able to find some in town, in one of the few stores that haven't been ransacked yet.
Możemy znaleźć trochę... Musimy znaleźć olej do bramy, żeby naprawić bramę, żeby móc ją otworzyć, żeby móc wejść do miasta. I musimy iść poszukać oleju, tak? Olej znajdziemy w niektórych sklepach, które jeszcze nie zostały przeszabrowane.
While you're there, you might as well collect as much food and drink as you can. A hungry or thirsty survivor already has one foot in the grave.
Dokładnie to, co powiedział w tej chwili Kovac, czyli że możemy przy okazji poszukać jedzenia i picia, bo jedzenie i picie jest bardzo ważne, a bez jedzenia i picia jesteśmy jakby jedną stopą w grobie.
I'll be waiting here for you. I'm not going anywhere, obviously. And if you can find something better than that bat of yours, go for it.
A i mamy sobie poszukać ulepszenia do broni albo lepszej broni. Tyk, jedzenie, butelka oleju, woda. Jedziemy! Gra zapowiada się całkiem ciekawie, muszę przyznać. Po tej misji... Okej. Nie podoba mi się system tego, że nas teleportuje wszędzie, a nie jest jedna mapa. No dobra. To co? Idziemy z eksploracją dalej. Sądzę, że po tej misji skończymy.
O, było dobicie, mogłem dobić. Nie ma dobicia. Nie. Okej. Staram się zranić tak przeciwników, żeby móc ich dobić. Co ja mam z tym cholera zrobić? Wow. Okej. All. Co się z tym robi? Cholera jasna. Nie, nie chcę nic jeść na razie. Okej, jest cegła. Co ja mam do skraftowania w tej chwili? Co? Mam coś? Mam coś? Nie. Okej, coins. Coraz więcej rzeczy zaczynam zbierać. Już mam patyk, mogę się bić patykiem zamiast baseballem, ale chyba sądzę, że baseball będzie lepszy. Tak. Scrollem normalnie mogę zmieniać sobie broń. O, mamy dobicie. Całkiem ładnie wygląda. Te białe cyferki to jest damage, jaki robimy. Podczas animacji dobijania zombiaki nie mogą nam nic zrobić. Ładnie. Okidoki. Dawno nie grałem.
Wow, they sure got a piece of you, survivor. Your health level is really low.
Czy really low, to nie wiem.
Don't forget to heal yourself if you don't want to end up like a rotting corpse. There are lots of medicinal herbs scattered around, and if you want something more effective, you can make bandages or health kits.
Dziękuję, to już wiemy. Czy takie naprawdę tak mało HP mam? No to raczej bym nie powiedział. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że tutaj na ekranie mi pokazuje, że nie nagrywa się to, co jest tutaj po prawej stronie, a to są questy. A zresztą później się upewnię. W razie czego w następnym odcinku to będzie naprawione. Nie mogę go dobić? Nie. Czyli co? Musimy poszukać tutaj też jakichś ziół. Mogą być porozrzucane. Na razie jeszcze nic nie widziałem. Nie da się wejść. Czy tu coś jest? Jest zombiak.
Okej, ogólnie widzę, że postać wykonuje kombinację sama, jak wcisnę trzy guziki, trzy razy przycisnę lewy przycisk myszy, to wykonuje kombinację. Okej. Jesteśmy w sklepie. Wooden board. Mamy żarcie. U góry są zombiaki, jak można zauważyć. Chyba je zaalarmowałem troszeczkę. Zmiana muzyki. Na razie wygląda całkiem, całkiem. O, dobra, wy stąd przyszliście. Jako że nie ma w sumie za bardzo profitów z zabijania zombiaków z mocniejszego ataku, to tego robić nie będę. Mi się nie chce, szczerze mówiąc. A tak to mogę przynajmniej egzekucję spróbować wykonać z tym, ze słabszym atakiem. Tutaj coś mamy? Nie. No okej. No muszę przyznać, że fajna praca kamery. Mi się podoba. Szczególnie w porównaniu do poprzedniej części. No, mamy zioło. Okej. A, i to wszystko? To na razie zombiaki w okolicy chyba sobie wszystkie umarły. Coś po lewej słyszę. No ale z lewej strony przyszedłem, więc... No dobra, może gdzieś tam u góry jest na piętrze albo coś. Tutaj na tym balkonie widziałem jakiegoś zombiaka wcześniej. A, jeszcze parking do przeszukania. Cegła! Nie wiem po co mi, ale... Nie mogę zmienić broni. Dobra. Znaczy myślałem, że mogę zmienić broń na cegłę rzucaną. W sensie. Okej. Mały bandaż. A i możemy bandaż w ogóle kolejny zrobić sobie. Całkiem nieźle. Jestem ciekaw, jak to będzie w tej części z Kovaciem. Jako że w poprzedniej części okazał się być takim trochę gościem, który chciał nas zabić, jako że nie chcieliśmy uczestniczyć w jego survivalowej grze. Mu się to trochę nie spodobało. To sądzę, że w tej części może być podobnie trochę. Ale fajnie, fajnie, bo tu jest więcej zombiaków.
Jeśli misje będą tak wyglądać, to w sumie całkiem, całkiem ciekawe. Tylko właśnie szkoda, że nas teleportuje. Mam nadzieję, że będziemy jednak mogli połazić po mapie. O, widzę jedzenie. Tutaj mamy taką białą kukurydzę. Nie wiem, co to jest tak dokładnie za roślina, ale w poprzedniej wersji na to mówiłem, to znaczy w pierwszej części mówiłem na to biała kukurydza. To się piecze na ognisku i można zjeść. Nieupieczonego nie da się zjeść. Co to jest? Co to jest? White Shroud Flower. Dobra. Próbuję egzekucję wykonać. O! Znalazłem batonik czekoladowy. Ciekawe, czy im więcej będziemy mieli w ekwipunku i wolniej będziemy biegać, to tym więcej energii będzie nam zjadać, jak będziemy robić tego. O! Śrubokręt, ok. Śrubokręt, czyli nie jest bronią. Jest do... Śrubokręt pewnie jest do craftingów, jako że nie mogę go użyć przy tym. Aluminium. Okej. Trochę rzeczy poznajdowałem. Co my tu mamy? Butelka oleju. Ui. Nie no, ale trzeba znaleźć jeszcze butelkę wody. Nie można stąd w ten sposób wyjść. Coś u góry skrzypi. Ciekawe co. Fajnie, że automatycznie włącza się tego latarka, jak w jedynce zresztą. Okej. Co my tu mamy? Szczerze to chyba nic. A, jest butelka wody. O! No dobra, to mamy wszystko, co tu mogłem wyciągnąć. O. To jest pewnie do budowania obozowiska. Ja tego przy sobie pewnie nie dźwigam. Czy dźwigam? Dźwigam. Ale pewnie zostawię to sobie w obozowisku. Ciekawe, czy będę mógł przeskoczyć tam. A! No dobra, tego się nie spodziewałem. Co ty tam masz? Szmatę. Okej. I co? Przychodząc tutaj mogę wejść tam? Spoko. Co my tu mamy? Aluminium cans. Jeszcze nie znam <clears throat> craftingu w tej... O! Jeszcze nie znam craftingu w tej wersji, w tamtej, w jedynce, w sensie. W pierwszej części miałem wszystkie już craftingi opanowane. No ale jak się przechodzi grę po <clears throat> x razy, to nie ma się co dziwić.
Lead to było... Cyna? Lead to jest jakiś metal, ale nie mam pewności jaki. Tam były kawałki metalu ogólnie leżące. Tylko nie mam pewności, czym jest lead. Pokaż mi mapę miasta. No to wszystko przeszukaliśmy, możemy stąd spadać. <clears throat> Okej. No okej. No to króliczki były. No dobra. Nie no, zombiaki też są. Okej, to będzie dzisiaj na tyle. Dzięki wielkie i mam nadzieję, że się podobało i przynajmniej zachęciłem was do tej gierki. W tej chwili jest na Steamie jeszcze na 75% promocji, więc jakby coś, można zawsze zagrać kopa. Dzięki wielkie, na razie, trzymajcie się.